Rhonda Byrne. Magia. Fragmenty. Czyta Gosia Sośniak. Magia nigdy się nie kończy. Praktykuję wdzięczność każdego dnia mojego życia i obecnie jest dla mnie nie do pojęcia, jak mogłam dniami, miesiącami i latami żyć bez codziennego praktykowania wdzięczności w taki czy inny sposób. Wdzięczność stała się elementem mojej osobowości, jest w moich komórkach, jest wzorem w moim podświadomym umyśle. Ale jeśli zaplączemy się w życiu i na jakiś czas zapomnimy o praktykowaniu wdzięczności, magia wyparuje. Ja używam magii w moim życiu jako przewodnika, żeby dawał mi znać, czy praktykuję wdzięczność w wystarczającym stopniu, czy też muszę więcej ćwiczyć. Uważnie obserwuję moje życie i jeśli stwierdzam, że nie czuję się zbyt szczęśliwa, intensyfikuję praktykowanie wdzięczności. Jeśli w jakiejś sferze mojego życia zaczynają pojawiać się drobne problemy, natychmiast zwiększam liczbę magicznych ćwiczeń wdzięczności w tej sferze. Już nie zaślepiają mnie pozory. W każdych okolicznościach doszukuję się dobroci, żeby być za nią wdzięczna. Wiem bowiem, że zawsze ją znajdę. A wtedy to, co było niechciane, rozwiewa się jak dym, magicznie znika. Zaczęłam dziękować za drobne rzeczy i im bardziej wdzięczna się stawałam, tym większe dostawałam dary. To, na czym koncentrujesz uwagę, rozwija się. I gdy koncentrujesz się na dobroci w swoim życiu, tworzysz jej więcej. Okazje, związki, nawet pieniądze zaczęły płynąć w moją stronę, kiedy się nauczyłam być wdzięczna niezależnie od tego, co się działo w moim życiu. Oprah Winfrey. Przez praktykowanie wdzięczności wykorzystujesz niezawodne prawa wszechświata. To dar od wszechświata dla ciebie, istniejący po to, żebyś go używała i polepszała swoje życie. Dzień czternasty. Zapewnij sobie magiczny dzień. Zamiary ujęte w słowa spowija magiczna moc. Deepak Chopra.
Aby zobaczyć i przeżyć najbardziej magiczny dzień w swoim życiu, możesz być za niego wdzięczna, zanim go przeżyjesz. Aby mieć magiczny dzień, po prostu przemyśl swoje plany na ten dzień i wypowiedz magiczne słowo dziękuję za wszystko, co poszło dobrze, zanim to przeżyłaś. Jest to bardzo łatwe, wymaga tylko kilku minut, ale może w niewiarygodny sposób wpłynąć na twój dzień. Odczuwanie wdzięczności z wyprzedzeniem tworzy magiczny dzień wskutek prawa przyciągania. Kiedy dziękujesz za pomyślne wypadki swojego dnia, musisz w zamian otrzymać pomyślne wypadki. Jeśli nie wierzysz, że masz moc wywierania tak ogromnego wpływu na okoliczności swojego dnia, pomyśl o czasie, kiedy budziłaś się niezadowolona albo w złym humorze, rozpoczęłaś swój dzień i jedna rzecz po drugiej szła źle, aż pod koniec dnia krzyczałaś, że miałaś okropnie zły dzień, jakby zdarzył się on przez przypadek. Cóż, miałaś zły dzień z jednego powodu. Zły nastrój towarzyszył ci od samego rana i to twój zły nastrój był przyczyną tego, że jedna rzecz po drugiej się nie udawała. Nawet budzenie się w złym nastroju nie następuje przez przypadek. Poranny zły nastrój oznacza, że położyłaś się spać pełna negatywnych myśli, być może nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Z tego właśnie powodu codziennie tuż przed snem wykonujesz ćwiczenie z magicznym kamieniem, żeby zasnąć z myślą o dobrych rzeczach. Wieczorne ćwiczenie Magiczny Kamień, połączone z codziennym porannym wyliczaniem doznanych dobrodziejstw, wprawia cię w dobry nastrój rano i wieczorem i gwarantuje dobre samopoczucie u progu nowego dnia. Aby mieć magiczny dzień, musisz dobrze się czuć. Nie znam niczego innego poza wdzięcznością, co gwarantowałoby prawie natychmiastowe wprawienie cię w dobry nastrój. Bez względu na to, jakie masz plany na dzisiaj, podróż, zebranie, lunch, ćwiczenia fizyczne, zawiezienie rzeczy do pralni chemicznej, uprawianie jakiejś dyscypliny sportowej, pójście do kina, spotkanie z przyjaciółką, uprawianie jogi, sprzątanie domu, pójście do szkoły, zrobienie zakupów. Przemień ten dzień w magiczny, wypowiadając magiczne słowo dziękuję za realizację każdego planu, zanim go zrealizujesz.
Jeśli codziennie robisz listę spraw do załatwienia, możesz ją przejrzeć i być wdzięczna za każdą pomyślnie załatwioną sprawę. Czy wykonasz to ćwiczenie magiczne w głowie czy na papierze? Najważniejsze jest to, że wynik każdego planu czy zadania był najlepszy z możliwych. Odczuwanie wdzięczności z wyprzedzeniem powoduje likwidowanie niespodziewanych problemów czy trudności. Im częściej będziesz stosowała to magiczne ćwiczenie, tym lepsze staną się Twoje dni. I od najmniejszych drobiazgów po najważniejsze rzeczy, wszystko w Twoim życiu zacznie się dobrze układać. Wyboiste dni staną się gładkie i zamiast borykać się z frustrującymi czy kłopotliwymi zdarzeniami, będziesz z mniejszym wysiłkiem, bez zmartwień, bez stresu i ze znacznie większą radością załatwiać kolejne sprawy. Twoje dni zacznie spowijać magiczna aura i wszystko będzie magicznie układać się po Twojej myśli. Kiedy zaczęłam używać wdzięczności, żeby zapewnić sobie magiczny dzień, postanowiłam z góry podziękować za to, czego robienie nie sprawiało mi przyjemności. Jedną z tych rzeczy były wyprawy do supermarketu. Na początku dnia powiedziałam magiczne słowa: dziękuję za łatwy i przyjemny wypad do supermarketu. Nie wyobrażałam sobie, żeby zakupy w supermarkecie mogły być łatwe i przyjemne, ale czułam taką wdzięczność dla wyniku, jaką tylko mogłam. Rezultat magicznej mocy wdzięczności był taki, że znalazłam miejsce do parkowania tuż przed drzwiami. Potem wpadłam na dwie przyjaciółki. Z jedną nie widziałam się od długiego czasu i po zakupach razem poszłyśmy na lunch. Druga przyjaciółka powiedziała mi o zdumiewająco dobrej i niedrogiej sprzątaczce, a ja od dawna kogoś takiego szukałam. Gdy robiłam zakupy, gdziekolwiek spojrzałam, przed moimi oczami magicznie pojawiało się to, czego potrzebowałam. Jedna rzecz po drugiej była w promocji, a gdy po rekordowo szybkim zrobieniu zakupów zbliżyłam się do kasy, otworzyło się nowe przejście i kasjerka skinęła, żebym podeszła. Gdy przesuwała moje zakupy nad czytnikiem, znienacka zapytała, czy nie potrzebuje pani baterii.
Była to jedyna rzecz, o której zapomniałam. Moja wyprawa do supermarketu okazała się bardziej niż łatwa i radosna. Była wręcz magiczna. Użycie wdzięczności, żeby zapewnić sobie magiczny dzień przez podziękowanie za wypadki danego dnia, zanim nastąpią, zajmuje tylko kilka minut, ale to jedno ćwiczenie zmieni na lepszy bieg Twojego całego dnia. Aby mieć magiczny dzień zaraz po przebudzeniu albo przed wstaniem z łóżka, pod prysznicem albo w czasie, gdy będziesz się ubierać, pomyśl o swoich planach na ten dzień i podziękuj za pomyślną realizację każdego z nich. Dopilnuj, żeby wykonać to magiczne ćwiczenie na początku dnia i w ciągu jednej sesji. Kolejno wymień plany przewidziane na przedpołudnie, popołudnie i wieczór, aż do pory spania. Do każdego planu czy zdarzenia dołącz magiczne słowo i wyobraź sobie, że mówisz dziękuję na zakończenie dnia i że jesteś ogromnie wdzięczna, ponieważ upłynął wyjątkowo dobrze. Możesz użyć wielu superlatyw, jeśli chcesz pogłębić swoje uczucie wdzięczności. Dziękuję za niewiarygodnie udane spotkanie. Dziękuję za zdumiewający wynik rozmowy telefonicznej. Dziękuję za jeden z najlepszych dni. Dziękuję za ekscytujące zawody sportowe. Dziękuję za niewymagający wysiłku i pełen zabawy dzień sprzątania. Dziękuję za cudowny wieczór z naszymi przyjaciółmi. Dziękuję za relaksujący dzień podróży. Dziękuję za zdumiewającą energię, jaką dały mi dzisiejsze ćwiczenia. Dziękuję za najlepsze spotkanie rodzinne, jakie kiedykolwiek mieliśmy. To magiczne ćwiczenie nabiera znaczenia większej mocy, gdy za każdym razem głośno wypowiada się magiczne słowo dziękuję. A jeśli nie jest to możliwe, wystarczy mówić je w myślach. Po użyciu magicznej siły wdzięczności w celu uprzyjemnienia każdego zdania i zdarzenia w czekającym cię dniu, zakończ ćwiczenie mówiąc dziękuję również za wspaniałe nowiny, które dzisiaj do mnie płyną. Ja codziennie rano, gdy kończę używanie wdzięczności dla zapewnienia sobie magicznego dnia, dziękuję za płynące do mnie wspaniałe nowiny. W rezultacie przez całe życie nie otrzymałam tak wielu dobrych wiadomości.
Dzień po tygodniu, jeden dzień po drugim, wspaniałe nowiny napływają strumieniem. Za każdym razem, gdy otrzymuję jakąś dobrą wiadomość, jestem wyjątkowo wdzięczna i podekscytowana, ponieważ wiem, że użyłam magicznej siły wdzięczności, żeby ją sprowadzić, a potem napływa jeszcze więcej wspaniałych wiadomości. Jeśli chcesz otrzymać więcej dobrych wiadomości niż kiedykolwiek wcześniej, po prostu weź ze mnie przykład. Książka zawiera praktyczne ćwiczenia, które poprowadzą cię głębiej. Dziękuję, że słuchasz. Jeśli chcesz, wracaj do tych słów tak często, jak tego potrzebujesz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, bo magia działa, kiedy wracasz.